Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Ja tam jestem człowiekiem bardzo tolerancyjnym, znaczy się uważam, że tolerancja ma bardzo duże znaczenie, natomiast tak naprawdę, oczywiście mówię o tolerancji w programach CAM, żeby było jasne, widzieliście tytuł. Ale tak naprawdę to ja nie wiem, jaką tolerancję należy wpisać, bo nigdy tak chyba tego nie testowałem, jaka tolerancja jest potrzebna, żeby coś wyszło dobrze. Więc w dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokazać mniej więcej, co wpisane daje jaki efekt i na co zwrócić uwagę, kiedy generujecie w oprogramowaniu CAM jakieś ścieżki i macie pole tolerancja, do czego ono tak naprawdę może służyć i co tak naprawdę ono może zrobić. Także zapraszam do oglądania. Przygotowałem więc dla Was taki trywialny detal, ma takie 5 rowków i te rowki mają sobie tam jakieś promyczki, jakoś tam się łączą. No i teraz jakie obróbki do nich dodałem? Dodałem do nich obróbkę zgrubną, tylko po to, żeby wybrać materiał, żeby nam nie przeszkadzał w obróbce kulą. I łącznie 5 razy 3, 15 obróbek wykończeniowych, dlatego że chciałem je sobie fajnie podzielić. Po pierwsze, na każdym z tych elementów zrobimy najpierw obróbkę bardzo, bardzo szeroką. Co mam na myśli mówiąc bardzo, bardzo szeroką? Mam na myśli obróbkę, która ma 10% szerokości kuli jako warstwę skrawaną. Także bardzo, bardzo szeroko. Zaczynając od tolerancji bardzo szerokiej, dychowej, idąc przez coraz mniejsze, czyli przez pięciosetkową, później do setkowej, no i na końcu mikronowa, tak to jest setkowa, na końcu mikronowa i półmikronowa. Dlatego, że nikt tak naprawdę nie wie, z jaką tolerancją generować ścieżki, żeby obróbka była wystarczająco dobra, albo żeby nie było widać już różnicy pomiędzy tą a kolejną. Każda kolejna natomiast obróbka to jest dokładnie to samo, ale z zacieśnionym wierszowaniem. Więc zacieśniłem sobie wierszowanie do 5% szerokości narzędzia, czyli zakładam, że dalej trochę za szeroko i na samym końcu bardzo, bardzo ciasno, czyli zeszliśmy do 1%. No i teraz, jak to jest z tą tolerancją? No bo popatrzmy, mam tutaj sobie tolerancję wpisaną taką 5 mikronów, pół mikrona, przepraszam. No i co? Maszyna, to znaczy program wygeneruje mi do pół mikrona? Nie zawsze. Wygeneruje nam do pół mikrona pod warunkiem, że sam model był w takiej tolerancji. Ale pamiętajmy o tym, że tak naprawdę większość kamów nie korzysta z modelu, korzysta z tego, co nam wyjdzie w takiej aproksymacji tego modelu do siatki trójkątów, co zależne jest od tego, jak wpisana jest dokładność geometrii freeform. Część kamów ma to bardziej na wierzchu, część ma to bardziej ukryte, ale praktycznie każdy kam coś takiego ma. Jeżeli chcemy tego, jakby jeżeli chcemy zrobić coś dokładniej niż to, co tam wpiszemy, to po prostu się to nie uda. Więc pamiętajcie o tym, żeby tam zacieśnić tolerancję, zanim wybierzecie ją na modelu, jeżeli będziecie chcieli zejść do jakiejś zauważalnie niższej tolerancji.
Natomiast możecie też w samej operacji w niektórych CAMach powiedzieć dokładność powierzchni na tak. To spowoduje zmianę sposobu analizowania, także nie skorzystamy z tej siatki trójkątów, która została wygenerowana w oparciu o model, tylko faktycznie skorzystamy z modelu jakby na czysto, na surowo. Co więcej o tolerancji warto wiedzieć. Jeżeli mamy gdzieś obróbkę zgrubną, to co do zasady zawsze naddatek powinien być większy od tolerancji. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy tolerancję i ta tolerancja będzie większa od naddatku, to już w trakcie tworzenia ścieżek zgrubnych, które będą de facto liniami, tak jak sobie tutaj popatrzymy na jedną z nich, one są takimi krótkimi odcinkami, one nie są ładnymi łukami, może się zdarzyć, że ta obróbka zgrubna już nam wejdzie w materiał. W związku z czym zawsze tolerancja powinna być ciaśniejsza od naddatku. Ale też nie można przesadzić w drugą stronę. Pamiętajcie o tym, że im damy ciaśniejszą tolerancję, tym więcej wygenerujemy linii. A każda maszyna ma coś takiego, co nazywa się limitem BPS, blocks per second, czyli ile bloków jest w stanie przeczytać na sekundę. Haas może czytać teoretycznie 1000 bloków na sekundę, to jest taki mniej więcej standard branżowy 1000 bloków na sekundę. Jeżeli okaże się, że to przekroczymy, to maszyna będzie zwalniać, będzie szatkować, nie będzie dawała rady wyrobić. No i oczywiście tyczy się to maszyn z HSM. Bez HSM-u to w ogóle nie ma o czym gadać, nie? To w ogóle nam praktycznie nie zadziała. Co więcej z ważnych rzeczy? Musimy pamiętać o tym, że to zacieśnianie będzie też powodować dłuższe generowanie ścieżki. No jeżeli sobie popatrzymy na taki prosty przykład, wezmę sobie trzy obróbki dechowe i spróbuję przegenerować, wtedy one przegenerowują się powiedzmy dość szybciutko. Ale jeżeli wezmę trzy obróbki półmikronowe i każę je przegenerować, wtedy one liczą się nieporównywalnie dłużej. Wyświetlę Wam tutaj na ekranie teraz czasówki, ile to wyszło, znaczy się liczniki. Natomiast widzicie, że ten czas jest nieporównywalnie dłuższy, no, zależnie od tego, jak dobry mamy komputer i jak skomplikowaną i zawiłą mamy ścieżkę. Zróbmy sobie to na maszynie, obróbmy to sobie i zobaczmy, jakie będą różnice pomiędzy powierzchniami i jaka tolerancja tak naprawdę będzie miała sens i znaczenie jako ta dobra w trakcie obróbki. I oczywiście nie będę Wam puszczał całej obróbki, bo bym Was zanudził. <laughs> Macie film turbo przyspieszony do 10 000% prędkości, tylko po to, żeby pokazać Wam, że ta obróbka faktycznie cała zaszła. Ona tam sobie leciała, ja sobie robiłem inne rzeczy i teraz możemy przeanalizować jej wyniki. Na zoomie, na obiektywie makro, no, widać, że te pierwsze powierzchnie to tragedia, natomiast tak naprawdę od tej w tolerancji setka do tej w tolerancji pół mikrona różnice nie są takie bardzo duże. Jakby na pierwszy rzut oka były bardzo podobne. Natomiast jeżeli przyświecę, mam wrażenie, że o ile półmikronowa i mikronowa wyglądają praktycznie tak samo, no, Ciężko mi na nich doszukać się różnic tak wizualnych. O tyle na setkowej widać, że już coś było nie teges. Na setkowej już ta powierzchnia nie jest taka ładna i bez obiektywu makro było to mniej widoczne. Powiedziałbym nawet, że setkowa była ok, ale w makro już powolutku wychodzi, że coś jest nie tak. Natomiast zrobiłem też badanie chropowatości, tak po prostu. I mamy wyniki 0,6, 0,74, 0,86. Jakby zmiana, i to jest oczywiście z kilku pomiarów, to nie jest jeden pomiar, to jest kilka pomiarów. Wziąłem takie zdjęcie, które było mniej więcej średnią. Widać, że zacieśnienie tej tolerancji nawet do pół mikrona pomagało przy kolejnych obróbkach. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj niego czegoś nowego. Oczywiście to były obróbki na sucho, kulą i to tak nie bardzo technologicznie, bo ta ścieżka nie miała sensu, dlatego ta powierzchnia nie była za ładna. Okej, trzymajmy się tego. Natomiast jak zawsze to miał być przykład, z którego wynika, że generalnie warto zacieśnić tolerancję. No i jak w tym słynnym poradniku grubego Eda,
There is only one rule of metal. Play it fucking loud!
jest tylko jedna zasada w generowaniu ścieżek w kamie: zacieśnij tolerancję. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze, zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu nauczyć czegoś nowego. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.